Przed Urzędem Miasta i Gminy we Wschowie ma miejsce teraz prezentacja nowego samochodu dla straży w Lginiu, ale bodajże na październikowej sesji Rady Miejskiej toczyła się batalia, czy dotacja, jaką Państwo uzyskaliście, nie przepadnie, ale z tego co widać nie przepadła.
No można powiedzieć, że zakończyło się wszystko dobrze. Rzeczywiście był taki moment, kiedy los samochodu, tego, który dzisiaj stoi, wisiał na włosku, ponieważ trwały ustalenia z komendantem głównym Państwowej Straży Pożarnej, od którego dostaliśmy dotację, właściwie OSP Lgiń dostała dotację, czy będzie możliwość wydłużenia realizacji tego zadania na rok następny, 2012. To była podstawowa rzecz w montażu finansowym, ponieważ nie stać było nas jednorazowo wydać 617 tysięcy, tyle kosztował ten samochód. Natomiast w dwóch budżetach z możliwością dofinansowania jeszcze w roku 2012 przez inne instytucje stało to się możliwe. Po uzgodnieniach, że tak, że zostanie przyjęta ta koncepcja, no stało się tak, jak widać. Stoi samochód bardzo dobry, średni, bojowy samochód ratowniczy marki Mercedes przed ratuszem.
Tutaj mówi Pan o wsparciu jeszcze w tym roku, a jeżeli takiego wsparcia nie udałoby się uzyskać, to budżet wytrzyma?
No mamy w budżecie na rok 2012 przeznaczoną kwotę na pozostałą część płatności za ten samochód, natomiast nie ukrywam, potrzeb strażackich w gminie jest wiele, są inne. Jeżeli uda nam się, mamy na to wstępne deklaracje, uzyskać dofinansowanie z Wojewódzkiego Zarządu Ochotniczych Straży Pożarnych, być może od Marszałka Województwa, no to wtedy zwolnimy tą kwotę z budżetu, przeznaczając na coś innego.
Jakie widzi Pan różnice między właśnie starszym samochodem, już wysłużonym, a tym, jak widać, bardzo nowoczesnym?
No tu trzeba powiedzieć o tym samochodzie, że to jest najnowocześniejsze auto, to jest uterenowione 4x4, napęd ma. Różnica jest kolosalna, natomiast polega na tym, że tamtym starym samochodem już nie szło jechać, był po prostu wyeksploatowany, silnik już był, no, brzydko mówiąc kolokwialnie, zarżnięty. Tutaj jest natomiast samochód dużej mocy, pojemność wody w zbiorniku 2,5 tysiąca. Mamy zraszacze z boku, z przodu, działko nowoczesne, nowy sprzęt praktycznie w tym aucie będzie, bo pozyskaliśmy już wcześniej ten sprzęt, także jak będzie wszystko zamontowane i myślę, że w najbliższym czasie, w najbliższych dniach, być może nawet w godzinach już będziemy wprowadzać do podziału bojowego.
Jeżeli chodzi o użytkowanie samochodu i też o statystyki, to same pożary już nie górują w tych statystykach. Raczej to jest przyjeżdżanie na wezwanie, czy to drzewo, właśnie taka pogoda jak dzisiaj, silny wiatr. Czy też taki samochód pomoże w takich sytuacjach?
Oczywiście, że pomoże, bo po pierwsze to się liczy czas, mimo to, że tam powiedzmy mamy takie miejscowe zagrożenia typu usuwanie drzew, czy zalane jakieś tam piwnice, czy podobne, no to jest czas nawet dojazdu do powiedzmy do pożaru, no to jest bardzo ważne. No wiadomo, że jak się jedzie już tam do pożaru, no to niejednokrotnie się liczą się nawet sekundy, dlatego że no, życie ludzkie jest ponad wartością, także to wiadomo, że to jest czas najważniejszą istotą.
Od wczoraj mamy też dosyć silne wiatry. Czy mieliście Państwo jakieś wezwania a propos właśnie łamania drzew, czy czegoś podobnego?
Znaczy od wczoraj nie mieliśmy żadnego wezwania do wyłamanych tam drzew czy gałęzi, usuwania jakichkolwiek. Tylko mieliśmy właśnie wezwanie, wczoraj braliśmy udział w pożarze hurtowni papieru toaletowego w Nowołęce i na ten pożar byliśmy wzywani, ale to jeszcze starym samochodem.
A jeżeli chodzi o ten pożar, to może Pan coś więcej powiedzieć?
To znaczy, dokładnie mówiąc, to myśmy byli na zabezpieczeniu miasta w Państwowej Straży Pożarnej i aktualnie nie braliśmy bezpośredniego udziału w tym pożarze, także niestety nic.